Razem! Wesołych świąt! Głośno! Cała sala! I jedziecie sami! Dalej! Wow! Czekaj!
Pierwsze urodziny Kina Radość. Głośny jubileusz na rockowo. Wielkie świętowanie Stowarzyszenia Radość w Dębicy. Zespół Mała Lady P zagrał największe hity Lady Pank. Ten koncert porwał wszystkich do tańca.
Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam. Zawsze tam, gdzie ty.
Jak ktoś pracuje, to i ma sukcesy. A tutaj naprawdę bardzo dużo pracy włożono i wielkie dzięki pani Marioli Kądzielawy, że tak to elegancko i pięknie zrobiła. Cieszę się i jeszcze raz dziękuję. A pracownikom, osobom niepełnosprawnym, no życzę, żeby wytrwali jak najdłużej w tym kinie, w którym kiedyś ja w 1969 roku też pracowałem.
No nie spodziewaliśmy się, że tak będzie. Po prostu wchodziliśmy trochę z takim niepokojem po tych ostatnich latach, jak kina były zamknięte i można było do nich chodzić w związku z COVID-em. Myśleliśmy, jak to będzie drugie kino w Dębicy, czy damy radę, czy będziemy mieć też klientów, ale udało się i teraz wiemy, że nasza siła to chyba to ludzie, którzy tutaj pracują. Oni jakby mają takie pomysły, wymyślamy tutaj przeróżne wydarzenia, przeróżne imprezy, tak żeby ściągać właśnie jak najwięcej osób do naszego kina.
No, czas szybko leci. No. Dopiero otwieraliśmy, dopiero przeciągaliśmy tutaj, przecinaliśmy tutaj wstęgi, a to już minął rok. Jesteśmy o rok starsi, jesteśmy o rok bardziej doświadczeni. No, myślę, że Kino Radość wkomponowało się już dość mocno w architekturę kulturalną naszego miasta. Bardzo dużo seansów, dużo, dużo imprez. No myślę, że sukces jest niesamowity, ale dalej będziemy pracować, żeby było jeszcze lepiej, jeszcze fajniej, jeszcze lepiej dla naszych mieszkańców.
Rower jest główną nagrodą w konkursie, w naszym losowaniu w zasadzie nagród, ponieważ to są takie wyjątkowe pierwsze urodziny, kiedy Kino Radość rozdaje prezenty.
No tak, rok już, cieszymy się bardzo, że nie, że ten czas tak szybko leci, ale że mamy tutaj już taki piękny jubileusz, radosny jubileusz, 40 tysięcy sprzedanych biletów, prawie 900 seansów. Wiele seansów dla wszystkich grup społecznych, od przedszkoli po szkoły, po młodzież, po dorosłych, po seniorów, kino religijne, światowe premiery, ale również radosny poranek, A wszystko to się dzieje dlatego, że to jest nasza misja, to jest radosna misja.
Piękne wnętrza, wspaniała atmosfera i ciekawy repertuar przyciągają widzów. Kino Radość to wyjątkowe miejsce, w którym pracują osoby z niepełną sprawnością.
Ciekawsze zajęcie to myślę, że sprawdzanie biletów i wpuszczanie ludzi na seanse.
Wycieranie baterii i łazanie klientów.
Warto przyjść, bo jest fajnie, jest sympatycznie, jest miło. Staramy się mieć nowości. Najważniejsze co dla nas to, że pracują tutaj osoby z niepełnosprawnościami, dla których to stworzyliśmy.
Co można życzyć? Samych zadowolonych kinomanów życzymy.
Następnego wspaniałego roku, taki jak był teraz.
Dalszych sukcesów i żeby się im powodziło tak jak do tej pory, i żeby się rozwijali, no i żeby funkcjonowali tak jak funkcjonują.
Przede wszystkim powodzenia i samych dobrych nut.
Tego, aby dalej rozwijali się tak jak w tym momencie. Naprawdę super sprawa, wszystkie zorganizowane imprezy są na bardzo wysokim poziomie.
No 100 lat. Następnych przynajmniej 100 lat.
Tylu klientów oczywiście, co w tym roku i jeszcze więcej nawet. No jakiegoś rozwoju takiego, jakiego sobie tam marzymy, planujemy. Dużo wydarzeń, dużo, dużo osób, które nas tu będą odwiedzać. I wszystkiego, wszystkiego naj.
Dochód ze sprzedaży biletów na koncert urodzinowy będzie przeznaczony na remont nowej sali kinowej. Repertuar, ofertę specjalną oraz aktualności znajdziecie Państwo na stronie kinoradosc.pl.
Po co dalej pić, po samo piwo, kiedy czujesz, że uleciał gaz. Wow! Spotkałem narzeczoną, taką ze szkoły chat. Ej! Próbowaliśmy mocno.